Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy sobie w The Sims dwa i tak myśląc sobie, co mogłabym dzisiaj nagrać. Pomyślałam sobie, że chyba tutaj jeszcze nie byliśmy, ponieważ to jest otoczenie Riverside. Jest to otoczenie inspirowane prawdziwym otoczeniem, które miało znaleźć się finalnie w grze, ale zmieniono je ostatecznie na Miłowo. No i tutaj mamy taką fanowską wersję właśnie Riverside. No i jestem ciekawa ogólnie, jak to wygląda, jak to zostało odwzorowane, jakie tutaj rodziny znajdziemy. No, chciałabym tak z wami wspólnie sobie oblukać to wszystko, ponieważ ja tutaj nie zaglądałam. Właśnie to jest dowód, to jest najprawdziwszy dowód tego, że tu mnie jeszcze nie było, ponieważ tworzą się zwierzaki i będą się tworzyć jeszcze jakieś inne super podotoczenia, najważniejsze na świecie. Także no seryjnie, ja to tylko pobrałam i nic z tym nie robiłam. Ale serio, no, <laughs> zapomniałam, że ja to pobrałam. To musiało być milion lat temu. Biedne otoczenie. Takie olać. Ale no, no ciekawe, ciekawe, bo z czego tam pamiętam? Na tych filmikach, które się ostały na YouTubie właśnie z takich pierwszych prezentacji The Sims dwa, z czego pamiętam, to tam była tak jakby pierwowzór rodziny Dona, były też takie jakby wczesne siostry Caliente, więc jestem ciekawa, co tutaj się ostatecznie znajdzie w tej wersji, co tutaj zostanie pozmieniane, co będzie prawie bliskie ideałowi. Ale ta muza tutaj rypie. Hello. No po angielsku, wiadomo. Ale czekajcie, po angielsku, ale tutaj mamy ten, przedstawienie rodzin. Yy. A, Jeffer. Ej, to jest podobne coś trochę tak jakby tak mi tutaj śmierdzi balbinowo. Nie wiem czemu. Yy. Ej, nie, to są zupełnie inne rodziny. O, no tutaj jest Baxter z Don. To właśnie ten, Don, Don Lotario, no. No to jednak zupełnie inni simowie. Naprawdę jest takie malusieńkie podobieństwo. No.
O, jest, Dina. Kurde, ja jestem najbardziej ciekawa tej całej Diny. Eee, i Dona. Ross, to musi być Ross. Kurde, ja nie wiem, jak się tutaj poruszać. Halo, Ross. I jest tylko Dina? A czemu ona nie ma siostry? Dziwne. Hmm. Ciekawe. Czemu nie Caliente, tylko Ross? I ona ma pragnienie romansowania i Don zostaje moim najlepszym przyjacielem. Okej, czyli tak jakby <laughs> lore się zgadza. Mm. Haj, tutaj w ogóle ma zakłótkowane Barabara. I nie lubi się niby z tą Virginią. Okej. No i Don Baxter, czyli to, to, no tak, to tak jakby się zgadzało, że Don Lothario jest tak jakby finalną wersją tego Dona Baxtera. Ale smuci mnie to, że Dina jest taka samotna i w ogóle to jest przekopiowana Dina jeden do jeden, jeżeli chodzi o wersję miłowską, no ale w sumie fajnie, ponieważ tutaj mamy rzeczywiście tak jakby jakiś zalążek tego wszystkiego, całego Miłowa. Hmm. Właśnie nie wiem, czy ogrywać to wszystko, czy po prostu hmm, tak jakby zrobić sobie po prostu przegląd tych simów. Okej, czyli Don był tak jakby jej pierwszym. Jakieś umiejętności ma. E... Aha. A, dobra, okej. Okay. Aha, a czy gdzieś pracuje? No bez pracy, no of course. Do tego Dona bym, kurde, poszła, ponieważ z niego mogą być śmieszniejsze jaja. No bo on tak jakby teoretycznie ma bachora i ma... I ma żonkę, nie? O, i są skłóceni. Ojojoj. Ojojoj. Niemożliwe rzeczy tu się dzieją. Czyżby żonka się dowiedziała o tym, że on coś tam świru, świru z Diną? Ale znając życie, to nie tylko z Diną on coś świru, świru. Dobra, no bachor to bachor. Ona... Ej, no seryjnie. Pamiętam, że było coś takiego. No ej, to wszystko. No ej, to, to było w tym filmiku. Yy, tej wczesnej prezentacji The Sims dwa. No, no, no. I okej, rzeczywiście, on ma pragnienie romansowania. Yy, no i tak się średnio tak w sumie z tą, tą swoją żonką lubi. Bardzo lubi Dinę, ale nic poza tym. No i tak jakby tutaj twórca tej, tego całego otoczenia sugeruje nam, żeby jednak oni do siebie wrócili. No co jest średnio prawdopodobne, ponieważ no niestety, ale no ona nie czuje tego samego, co, co, co Don do niej. Aczkolwiek też nie czuje miłości ani zauroczenia, no ale to są o wiele lepsze stopnie związku niż tutaj. Mm, no. No proszę, i mamy tutaj całkiem spore drzewko genealogiczne, ponieważ mamy tutaj starego, który się rozmnaża przez pączkowanie, czyli po prostu coś, co uwielbiam w każdej części Simsów. Od The Sims jeden po The Sims cztery, kiedy mamy samotnego rodzica i no, w drzewku genealogicznym, gena, ge, pff, ciężkie strasznie słowo, genealogicznym, nie ma wzmianki o jakiejś matce czy cokolwiek. Tylko po prostu jest jeden sim, no. Jak on urodził tą trójkę dzieci? Adoptował? Może, nie wiem. No dobra, w każdym razie on jest jeszcze żyjącym rodzicem. A z kolei ten nie ma starych. Starzy się do niego nie przyznają. Chłe, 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 chłe. No. Hmm. Hmm. I no tak to wygląda. Aha. Joj, no rzeczywiście taki Don Lothario typowy. Ale tą chatkę mają... Ale, a. Ej, zaraz, ja poznaję chyba te domki. Mniej więcej. One są chyba sugerowane tymi domkami dostępnymi w skrzyni. Są yy, tak jakby dekorowane na swój sposób i troszeczkę inaczej yy, urządzane, ale no w sumie nie dziwię się. Ja jestem w sumie strasznie leniwą <laughs> osobą, więc ja też często korzystam sobie z takich właśnie rzeczy, że wolę korzystać z gotowych domków, wolę się nie narobić, jestem leniem. Ale nie twierdzę, że twórca tej, tego otoczenia był leniwy, ponieważ no odtworzyć nawet wizerunkowo, czy nawet właśnie, no kurde, pamiętam, że no to tak samo wyglądało ten taki plac zabawowy, gdzie chyba ten młody dorastał, czy ktoś tam dorastał, nie wiem, kto tam dorastał, ktoś tam dorastał. Ej, a w ogóle jeszcze ciekawi mnie, jakie ona ma relacje z Diną, a Diny ona nie zna, okej. Hmm. No spoko, spoko. To nie wiem, może sobie wejdźmy jeszcze do jakiejś rodziny z dupy. U, tu U F O w ogóle wylądowało. No nie. Może do tych brołków, bo to jest chyba coś na zasadzie Balbiny? Ona ma chyba takie nazwisko w angielskiej wersji gry. Chyba. Nie wiem. I don't know.
Abraham, Daniel. No, chyba nie, chyba coś pokręciłam. No, dobra, oni mają dwie córeczki. I ten chyba jest jakimś generałem. To jest chyba jakiś ten kopiuj wklej <laughs> generał z Dziwnowo. Uwaga, czy ty jesteś przypadkiem w karierze? Eee, jak ona tam się nazywała, ta kariera? Ar- armia? Porucznik. O kurde, stróż prawa. To mnie to ogólnie wywaliło ze skarpetek. A zaraz, jej ubiór mi się kojarzy z karierą biznesu. Bez pracy. No to czemu ty w takim czymś takim marynarze brzydkie łazisz po domu? Taka niby elegancka. No dobra, czyli są sami sobie. Do nich też się starzy nie przyznają, mają dwie córki. Dobra, ona jest wiedzowa, on jest... No ty mi dajesz takiego vibe'a, że no nie wiem, może przez to, że <laughs> ten strój mi się strasznie kojarzy z Marysią Przyjemniaczek. Może tu jest ten ból dupy, że właśnie to mi daje taki straszny, ogromny vibe Marysi Przyjemniaczek i to by mi się kojarzyło ogólnie z czymś takim jak bogactwo. A ta jest przyjacielska, a ta rodzinna. O, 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 o. O, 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 o. Ej, to są bliźniaczki chyba. Mm, takie przyjemniaczki. Ej, dobra, przyjemniaczki, no. I tak siebie tak nie za bardzo lubią. Nie, nie, nie. I tak starych w sumie też nie. Ciekawa ogólnie rodzinka. Może zostaniemy tutaj na dłużej, bo because why not, no. Czy coś ich simologia mówi? O matko, <laughs> jaka mamusia. No, <laughs> jak on pięknie wygląda w mundurze. No, <laughs> jak z wyrol. No dobra, nie zesraj się tymi ambicjami. No dobra, ona jest jedną z bliźniaczek. To jest... Nie chce mi się. Dobra, to puśćmy może sobie czasa, zobaczymy, co tam mi się fajnego wylosuje. No oczywiście stypendium, już chcą mnie wszystkie posyłać na studia. No proszę, no. Ja uznałam, że oni wszyscy tak do siebie niekoniecznie, a tutaj proszę, no. Wszyscy sobie okazują miłość, pocałunki, pogaduszki. Jaka piękna rodzina. I oni tylko znają siebie, czyli oni muszą być nie. Ona zna jeszcze tutaj jakąś tą Margaret i tą Izabel. Nie macie żadnych chłopów, nic, tak, nic, totalnie. Ta już ambitna, już chce jakąś polityka, no.
Sprawdźmy. O, rozmawiaj z Don. <laughs> Takie zwyrolskie zło zrobić. Oj, no dobra, no. Nie ma dzisiaj dostępnych ofert pracy? Co jest? Jak to? Przecież nawet nie zaczęłam searchować tego, czy jest coś, czy nie. O! <laughs> No śmieszne, śmieszne. No jak coś, no to... Oj, i one się będą wspólnie bić o Dona. Nie, nie, ona jest w ciąży. No, o. Nie, zaraz. Mylicie mi się. Jesteście tak różnymi bliźniaczkami, a mi się strasznie mylicie. I czemu wy macie, kurde, pierwszą mordę z kasy? A czemu to jesteś w ciąży? Po co? Dlaczego? Jeszcze powiedz mi, że z bliźniakami to już w ogóle się zesram. Yy, osobiste, mój status. Nie no, jedno dziecko, no dobra. Nie S S X trzy. Don. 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 Dobrze. O, chcesz się pocałować, pierwszy pocałunek zrobić. No to zrobić z Donem. A gdzie wy tutaj macie telefona? Ogrodnik? Lub ogrodnika? No dobrze, no to możemy powitać przy okazji. Nigdy w życiu nie robiłam tego bezeceństwa. Poproszę o członkostwo w klubie. Akurat mamy ogród wymuskany póki co. Um, no nie wiem, pogadaj sobie z tym Donem. Bo nie pamiętam, czy Don gdzieś pracuje. No nie, no wszystko jak na złość. Dobra, nie będziemy się pierdzielić, myślę. Nie mamy czasu. A, Baxter. No siema, w jakiej pracy byłeś? <laughs> Dobra, rozmawiaj, pogawędka, dobrze. No czemu srasz? O, wszystkie kwiatki oglądają, wszystkie drzewka, ładne drzewko, no fajnie. No, zepsuć drzewo w The Sims dwa to chyba naprawdę trzeba mieć ogromnego farta. Da się w ogóle? Te owocowe to jak najbardziej, nie? Ale <laughs> to by było całkiem ciekawe. Można je chyba ewentualnie... Ej, właśnie, można spalić? Można chyba. <laughs> Czuję nieposkromiony challenge. Ciekawe, jakby ocenili takie drzewo, które spłonęło. Dobra, ale na razie zajmijmy się Donem. Z Dona jest łatwa pici, więc myślę, że szybko go urobimy. No to kto to? Kto to? A, jakiś ten Brooklyn przyszedł. Powitaj ich wszystkich. Ej, co tu robi?
Ja myślałam, że to jest ogólnie... Nie wiem, czemu tak sobie pomyślałam, że to jest y... generał Bolesław, ale nie, trochę nie. Trochę ten brzuchol mi nie pasuje. Chyba że to jest jakaś alternatywna rzeczywistość. Ej, no nie mamy chemii wspólnej? Czy coś? O, dobra, mogę zagwizdać zawsze coś, ale chyba nie. Chyba ci simowie rodzinni, z czego kojarzę do romansowych, to tak niekoniecznie, czy nie? No... Ja przyjrzyj mu się. Dobra, odrzucę cię. To jedziemy z nią. Rozmawiaj pogawędkę. Może ty. Dobra, zapętlmy sobie coś i spróbujmy zagwizdać. Sporo można jeszcze poprawić, ale już teraz przyznajemy ci członkostwo. O, a, o. Nie. Na pewno, Peweks, no już dbam o ten ogród. Dobra, już chyba się dosyć zaznajomiliście. <laughs> No dobra. No dobra. Dobra, Don. Dobra, mordo, nie ma co. A? A? E, e, e? No, dobrze, dobrze, dobrze. Ej, dobra, może w ogóle sprawmy to, że matka pomimo tego, że jest w ciąży, to zróbmy kita. E, że ona jeszcze o tym nie wie. I zatrudnijmy się w pracy tylko po to, żeby nie iść tam przez najbliższe sześć dni, żeby ona mogła normalnie pensję pobierać. Tylko pytanie, czy będzie naukowiec? Tak, ej, spoko. A ty chcesz tego dziecka? Bo ewentualnie jak jesteś króliczkiem to doświadczalnym, to <laughs> możesz się chyba tego dziecka pozbyć dosyć szybko. To też możemy tak jakby wziąć i rozważyć. Ale chyba tej chemii też nie macie jakiejś kurde silnej. No nie, no czemu on chce flirtować? O, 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 jak na zawołanie, dzień dobry. Dobra, to pozdrówmy ją. Eee... No i dziesięć eliksirów poproszę, stać mnie? O Jezu, nie stać mnie. No chamstwo! Eee, kup eliksir. Dobrze, no to w takim razie pięć. Może starczy na tego zwyrola. No czas upływa najgorzej. Wypij to. Wypij to. No gdzie mi gościa odbijasz? Nie, no tego grajka muszę wam sprzedać. Nie. Nie toleruję takich wybryków tutaj w tej rozgrywce.
No i co, i gówno, nic nie możecie, o, możecie w końcu, wow. A, no. Nie zesraj się, mordo. I okej, randka dalej. Mamy tylko siedemnaście sekund, trzynaście, nie. <laughs> Niech to pyknie. No nie. No zesrało się. I ona już nie chce nic do niego. Ona chce urządzić przyjęcie. No teraz, no jak to słodkie słówka nie? Mm. Mogę urządzić przyjęcie, jak nikogo nie znam? O, zauroczenie. Teraz nie, jak już nie mamy randki, super. Nie znam nikogo. Od czego są czaty, żeby naprawdę true, prawdziwych przyjaciół, takich poznanych z internetu sobie brać i se poznawać i se potem zapraszać na chatę? Takich, co ledwo znasz. Ale już możesz tą Tereskę na przykład zaprosić, nie? No i tego małolata. No już kogoś znasz. No proszę, ktoś przyjdzie? Ej, pff, wszyscy przyszli. X D. O ty, ona chce w ogóle nakłaniać ludzi do robienia jakichś dzikich rzeczy. Nakłonić Sima do zabawiania, ale nie chcesz nic takiego hardkorowego. Nie. Dobra, to rozmawiaj, nie wiem. Moja stara to Melissa, nie Macy. Ona jest Melissa. No dobra. Głodna jesteś, nie gadaj. No, super przyjęcie chcesz mieć. No to trochę Lipton. Może właśnie podaj coś, nie? Have dinner to to jest. O, jakiś mod, którego nie zbadałam. Jakąś pizzę mam w ogóle z modów, ty lol X D. <laughs> Pierwsze widzę, to jest w ogóle jednoosobowa pizza? Myślałam, że to tak będzie dla wszystkich. Aha. Podaj obiad. Może być impreza. Nie wiem, co ja robię, ale jest, może, może być impreza. Ta, jego mogą porwać kosmity? Jaki ty masz poziom logiki? Ej, mogą. To by było X D. Gdyby tak się stało, ciekawe. No nie, zepsuła. Dobra, węgiel zdrowy jest chyba. Chyba. Czuje się impreza od tego, jak jest nieciekawe jedzenie na imprze, bo nawet nie wiem. Chyba nie, chyba im smakuje, o dziwo. Nie, jeszcze się wygenerowała <laughs> ta cała, ta, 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 ta cygańska swatka z mordą małpy, nie no, świetnie. A mogę podmienić ojca tego dziecka na tą mordę małpy?
Zmień ojca. Tereska ona była, tak? Tak. No i fajnie. To będzie piękne dziecko. Dlatego już porywają kosmity, czy jeszcze nie? Kurde, mordo. O, odkryłeś gwiazdę. Odkryj kosmitów. A się kumpie. Dobra zabawa. No nie wiem dalej co robię, ale jest dobra zabawa. Ta zażygany kibel ma przez matkę. Nauka kogoś interesuje. A ty masz jakieś hobby wymarzone? Muzyka i taniec. Pff. Ty nawet nie znasz swojego hobby. Przyjmijmy sobie kanonicznie, że twoim hobby jest spanie. Też jest moje hobby. Pozdrawiam, polecam. Wszyscy śpią w ogóle, nie no, ale impreza, <laughs> wszyscy poszli spać, impreza nagle spadła, no może być. No ale to się zalicza do udanego przyjęcia, nie? Udane, no to git. A ciebie już kosmity nie porywają? Ej, no przestań. Wszyscy są jacyś nieszczęśliwi w tym domu. Ja nie wiem, ja tak się świetnie wami opiekuję. Zapieksy zrobił. Stary roku, no świetnie. Dobrze chociaż, że ich nie spaliłeś. Jest progres. No patrz w te gwiazdy i masz jeszcze szansę na porwanko kosmiczne. Chociaż nie wiem, kurde, czy to przypadkiem tak nie było, że jak nie ma tej perki mm, z pragnienia zdobywania wiedzy, to nie jest tak, że jednak to nie dość, że trzeba mieć wysoki poziom logiki, to jeszcze przypadkiem, czy ten teleskop nie, nie powinien znajdować się na podwyższeniu. I nie wiem, czy podwyższenie zwane takim o hopkiem, taką, jak to się nazywa? Mądrze, bo ja nie wiem. Jestem głupia. Pomocy. Fundament. O, takim fundamentem. To już się zalicza jako podwyższenie. Teoretycznie chyba tak, no. Ale w praktyce chyba kosmici mają cię głęboko w dupie, nie? Hmm. Ta śni o tej Teresce. <laughs> Dobra. Weź może urodź to, to dziecko tej. Zaraz muszę tutaj zrobić... O, o, no to się przyda. Dobra, możemy chyba już do porodu przejść w takim razie. Gdzie tu są te... Gdzie to jest? Nie zaświatów. Prokreacji, dobrze. Etap ciąży, proszę rozwiązać tu, tą ciążę piękną. Dobra, tak. A ten na kogo się gniewał? Ej, zaraz, zaraz, zaraz.
A, dobra, okej, kumam. Dobra, bo ja mam chyba jakiegoś moda, że jak się sim... Czy to jest normalnie w grze? Nie, na pewno tak nie ma. Że on się zczaił, że ona jest w ciąży z kimś innym niż z nim. Tylko czy wie, że ojcem dziecka jest Tereska? O, chłopiec, wow. Nazwiemy go Teresek. Po tatusiu. I dobra, weź, puść to dziecko. No. I teraz sobie zrobimy czas i dorastania, niech Bobas dorośnie Teresek. Które to wzięło tego Tereska? Zostaw. Zostaw Tereśka. Teresiak jest B. Nie, Bobas dorośnie Teresek, poprosimy. Mm. A. Aha, dobra. To może być mój błąd, ponieważ najprawdopodobniej no się te całe geny nie rozgrzały, przez co on po prostu jest kopią jej, o dziwo, a nie Tereski. A, dupa. A ta czemu w ogóle do budy nie poszła? Fuck the system. Nie, dobra, wysrasz się w szkole. Nara. Dobra, chyba, chyba skończę ten emocjonujący y, y, research i, i wgląd w otoczenie Riverside. No, polecam bardzo. Kawał dobrej roboty. A i w ogóle się zbagował telefon. On niby cały czas dzwoni, ale w praktyce nie dzwoni nikt. Ciekawa zbieżność. Także no, pozdrawiam. I, i papa.